Dzisiaj niespodzianka i to nawet nie mała, bo przerywacie fantastyczną paszę Styropian Garlinho i mogę pokusić się o stwierdzenie, że powoli stawianie czoła liderowi to jest taka markowy znak Adgosklepu, bo pamiętam poprzednie mecze z poprzednich rund przeciwko OKS Klub Sportowy i też na tym boisku.
Dokładnie, dokładnie. To w dodatku jeszcze gołą szóstką. Jakoś tak spinamy się bardziej na tych liderów. No i dzięki temu to wychodzi, tak? A gdzieś tam w poprzednich sezonach nie zawsze to procentowało. Natomiast jak było dzisiaj widać, dość dobrze to nam wyszło, tak? Graliśmy z liderem, spodziewaliśmy się, że będzie ciężki mecz, ale czuliśmy to, że jesteśmy w stanie dzisiaj wygrać.
Nieskromnie powiem, że dzisiaj przed meczem powiedziałem to, że dzisiaj prawdopodobnie Adgosklep ogra Styropian. Czy były jakieś specjalne założenia taktyczne na ten mecz, czy po prostu to, co zwykle, swoją piłkę, tylko skuteczniej?
Nie, gramy swoje od początku. Zastanawialiśmy się długo na środku, jak było widać, jak zacząć, jak zagrać, ale powiedziałem chłopakom, gramy swoje i dzisiaj każdy zagrał bardzo dobrze. Wreszcie chłopakom z przodu wszystko wychodziło, także naprawdę jesteśmy zadowoleni.
Ostatnio nawet po meczu Styropianu powiedziałem chłopakom ze Styropianu, że nawet najcięższy mecz, jaki zagrałem w tym sezonie, to właśnie był przeciwko Adgo.
Dokładnie. Tak.
Śmialiśmy się też, że nie przeciwko Styropianowi, ale dzisiaj to się potwierdziło, że tak powiem, że Adgo jest groźne. Mieliście tylko dwa potknięcia tak naprawdę w tym sezonie z nami w pierwszym meczu debiutanckim, no i chyba w trzecim z Chopinami.
Tak, to jedną bramką. Dokładnie, wszystko jedną bramką.
Czy myślicie, że teraz maszyna się rozpędziła?
Wydaje mi się, że tak, że tak, no ale wiadomo, w play-offie jest tylko jeden mecz. Zobaczymy też, na kogo trafimy. Celujemy wysoko, ale co wyjdzie, dla nas głównym celem było przed rozpoczęciem pucharu awans, bo wiadomo, są te dzikie karty. To dla nas już będzie duży, duży sukces, a jak uda się powalczyć o zwycięstwo, to naprawdę będzie fajnie. Tym bardziej, że graliśmy już ze 2 lata temu w finale, niestety przegraliśmy. Także gramy dalej.
Jak zmienił się skład Adgo w porównaniu do jesieni, a do zimy?
Do jesieni to ja wiem dwóch, trzech zawodników. To jest bardziej takie, powiedzmy, uzupełnienie składu. Natomiast tak jak rozmawialiśmy, że czuję, że to już jest drużyna, że naprawdę już stać nas na wiele, tak? No gdzieś tam na tą wiosnę nie było do końca tego widać, ale tak jak mówię, no trzeba czasu, żeby się zgrać i tak dalej. Także no wydaje mi się, że jesteśmy na dobrej drodze.
Zauważyłem, że w zimowej edycji brakuje waszej tak naprawdę maskotki, prezesa, który rozsiadał się z krzesłem.
Tak, maskotka dzisiaj otworzył ekstraklasę.
Co się z nim stało?
Zabrakło go dzisiaj, a miejmy nadzieję, że na następnych meczach się pojawi. <laughs>
W roli zawodnika czy w roli obserwatora?
W roli być może zawodnika. Taka czwarta cicha zmiana może da radę. Aczkolwiek muszę wam powiedzieć, że już raz się wybierał na bramkę, bo byliśmy bez bramkarza, ale niestety na magazynie gdzieś tam piłka mu uciekła za bardzo i nabawił się kontuzji, dlatego musiał zabronić kto inny. <laughs>
Okej, w takim razie no już można popłynąć troszkę z tą euforią. W co celujecie? Czy to jest to mistrzostwo, czy każdy...
Awans, awans, powiedzmy spokojnie awans. A co więcej, to do Ligi C jako dzika karta, tak? A tak jak mówię, spokojnie, rozpędzamy się, także miejmy nadzieję, że gdzieś tam powalczymy nawet i o największe cele.
Super, oby Adgo zrobiło ten awans, no i mistrza też przy okazji może zimy, zawsze się przyda.
Dzięki.